Dawno, dawno temu, gdy Góry Świętokrzyskie tonęły w nieprzebytej Puszczy Jodłowo-Bukowej, gdy drogi były jeszcze wąskie, a kupieckie karawany bały się zmierzchu, w tych lasach żył człowiek, którego imię do dziś budzi dreszcze. Nazywali go Kak, Zbój Kak. Nie był zwykłym rozbójnikiem. Był samotnikiem wielki, barczysty, mocarny. Mówili, że jednym ruchem potrafił wyrwać wiekowe drzewo z korzeniami, że głazy z gołoborza na Łysicy rzucał w dół jak dziecięce kamienie, że żaden szlachcic, żaden żołnierz nie mógł się z nim równać w pojedynkę. Mieszkał w głębi boru, gdzieś pod Łysicą, w skalnej jamie osłoniętej paprociami i świerkami. Napadał na kupców jadących z Kielc do Krakowa. Z Sandomierza na zachód brał złoto, srebro, sukno, korzenie. Ale nigdy nie zabijał bez potrzeby. Mówili nawet, że biednym chłopom z Kakonina i okolicznych wiosek zostawiał czasem sakiewkę czy worek zboża. Może prawda, może bajka. Las umie dobrze strzec tajemnic! Aż przyszedł dzień, który zmienił wszystko. Jechała przez puszczę kareta bogata, obita aksamitem, ciągniona przez cztery siwki, w środku młoda dziewczyna. Piękna jak poranna rosa na świerkowych igłach, siostrzemica samego biskupa krakowskiego. Wracała z pielgrzymki do Świętego Krzyża. Kak zobaczył ją z ukrycia, zamarł serce, które dotąd biło tylko do walki i łupu. Zabiło inaczej! Mocno, głośno. Zamiast napaść, wysiadł na drogę bez topora, bez noża, tylko spojrzał, a ona spojrzała na niego i nie krzyknęła, nie uciekła. Coś między nimi drgnęło, ciche, zakazane, niemożliwe. Od tamtej pory spotykali się w sekrecie. W ustrojach pod Łysogórami, pod skałami, przy źródłach las stał się ich domem i tajemnicą. Kak już nie napadał!
Przynosił jej kwiaty paproci, jagody, opowiadał o szumie drzew. A ona mówiła mu o świecie za lasem, o kościołach, o księgach, o tym, że świat jest większy niż puszcza. Ale miłość w tamtych czasach nie mogła trwać długo, gdy w grę wchodził biskup i jego honor. Kiedy wieść dotarła do Bodzentyna, biskup wpadł w gniew, zebrał rycerzy zbrojnych, pachołków: „Ściągnąć zbója! Żywcem albo martwego!” Rozkazał. Otoczyli Łysicę tak, bronił się jak lew, rzucał głazy, wyrywał młode dęby, krew lała się na gołoborzu, ale było ich zbyt wielu. Dziewczyna, widząc, co się dzieje, wybiegła z kryjówki, stanęła przed nim, rozłożyła ramiona. „Nie ruszajcie go! To ja wybrałam!” Strzała przeznaczona dla karpa trafiła w nią. Upadła cicho, jak liść jesienią. Kak zawył jak ranny wilk, jakby cały bór zawył razem z nim. Złapali go z kuli, powlekli do Krakowa. Tam, na rynku, pod szubienicą, stanął wyprostowany, nie prosił o łaskę. Przed śmiercią spojrzał w dal na południe, tam, gdzie majaczą świętokrzyskie grzbiety, i powiedział cicho, ale wyraźnie: „Oj, lipko, lipko na Kakoninie, kto cię znajdzie, szczęście go nie minie”. Powiadają, że posadzili tę lipę na jego grobie, albo że to on sam ją posadził. Zanim go powiesili, do dziś stoi podobno gdzieś w Kakoninie. Stara, gruba, opleciona bluszczem. Mówią, że jak ktoś szczerze poprosi pod nią o szczęście, To czasem się spełnia, a raz was pamięta. Do dziś, gdy wiatr zawieje w jodłach na Łysicy, ludzie czasem słyszą odległy głos. Nie śpiew, nie krzyk, tylko niskie, głębokie westchnienie człowieka, który kochał za mocno i za krótko. Zbój Kak, posta puszczy i największy nieszczęśnik Gór Świętokrzyskich. Słuchajcie szumu drzew. Może jeszcze opowiada.